W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim. Drodzy bracia i siostry, bardzo serdecznie witam w naszej parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Sterling Heights na przedmieściach Detroit, naszego tegorocznego rekolekcjonistę, księdza Piotra Pawła Łapę, który przybył do nas aż z dalekiej Syberii, jest tam na misjach Ad Gentes, wysłany przez Ojca Świętego Franciszka z innymi rodzinami. I bracia i siostry, jak ja się cieszę, że on do mnie dwa lata temu zadzwonił, że czy nie mógłby wygłosić tutaj rekolekcji. No i dobrze, że mógł przylecieć, że nie było problemu z przylotem. Księże Piotrze, niech Ci Bóg błogosławi w czasie tych rekolekcji, by Twoje słowo dotarło do serc moich parafian. Szczęść Boże.
Zapłać. Nie obiecuję, że będzie lekko, ale mam nadzieję, że będziecie pocieszeni. Bracia i siostry, każda Eucharystia to kolejna szansa na nasze nawrócenie. Każdy sakrament. Mamy takie siedem źródeł w Kościele, w których możemy się nieustannie odnawiać, na nowo otrzymywać życie. Przeprośmy Boga na początku tej Eucharystii za wszystkie nasze grzechy, zaniedbania, za wszystko, co, wszystko, co było przeciwko miłości Boga i drugiego człowieka. I prośmy o tę łaskę nawrócenia, o łaskę miłosierdzia, abyśmy mieli miłosierdzie i do siebie, i do innych. Panie Jezu, który wzywasz nas do miłości Boga i bliźniego, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który pragniesz, aby miłość ogarnęła całe nasze życie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, który pouczasz nas, że miłość jest cenniejsza od ofiary, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy powściągali nasze zmysły od grzesznych nadużyć i z Twoją pomocą zachowywali słowa życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Mądrości. Mylnie rozumiejąc, bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekroczenie prawa, wypomina nam przekroczenia naszych zasad karności, głosi, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Jest potępieniem naszych zmysłów, sam widok Jego jest dla nas przykry, bo życie Jego niepodobne do innych i drogi Jego odmienne. Uznał nas za coś fałszywego i stroni od dróg naszych, jak od nieczystości. Kres sprawiedliwych ogłasza za szczęśliwy i chełpi się Bogiem jako Ojcem. Zobaczymy, czy prawdziwe są Jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy Jego zgonie, bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo jak mówił, będzie ocalony. Tak pomyśleli i pobłądzili, bo własna złość ich zaślepiła. Nie pojęli tajemnic Bożych, nie spodziewali się nagrody za prawość i nie docenili odpłaty dla dusz czystych. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Słyszę język nieznany, uwolniłem od brzemienia jego barki. Jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Odpowiedziałem ci z grzmiącego chmury.
Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć, obyś mnie posłuchał, Izraelu. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Nie będziesz miał obcego Boga, cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Gdyby mój lud mnie by posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, jego bym karmił wyborną pszenicą i nasycił miodem z poloki. Ja jestem Bogiem, słuchaj głosu mego. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus obchodził Galileę. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi zamierzali go zabić. A zbliżało się żydowskie święto namiotów, kiedy zaś bracia jego udali się na święto, wówczas poszedł i on, jednakże niejawnie, lecz skrycie. Niektórzy z mieszkańców Jerozolimy mówili, czyż nie, to nie jest ten, którego usiłują zabić? A oto jawnie przemawia i nic mu nie mówią. Czyżby zwierzchnicy naprawdę się przekonali, że on jest Mesjaszem? Przecież my wiemy, skąd on pochodzi, natomiast gdy Mesjasz przyjdzie, nikt nie będzie, będzie wiedział, skąd jest.
A Jezus, nauczając w świątyni, zawołał tymi słowami: I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam z siebie, lecz prawdomówny jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Zamierzali więc go pojmać, jednakże nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jeszcze jego nie nadeszła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przedstawiajmy Mu teraz nasze prośby, intencje. Módlmy się za naszego Ojca, rekolekcjonistę, aby Jego słowo dotarło nagle do naszych serc. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pan Jezus grzechy nasze na krzyż ze sobą wziął i tam je wszystkie zgładził niewinną śmiercią swą. O przebacz, dobry Jezu, żem grzechem zranił Cię i udziel mi Twej łaski, bym z niego podniósł się. O przebacz, dobry Jezu, żem grzechem zranił Cię i udziel mi Twej łaski, bym z niego podniósł się.
Módlmy się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na dary, które Tobie składamy, aby się stały miłą Tobie ofiarą, a nam wyjednały zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i Będzie składali dziękczynienie przez umiłowanego Syna Twojego, Jezusa Chrystusa. On jest Słowem Twoim, przez które wszystko stworzyłeś. Jego nam zesłałeś jako Zbawiciela i Odkupiciela, który stał się człowiekiem za sprawą Ducha Świętego i narodził się z dziewicy. On, spełniając Twoją wolę, nabył dla Ciebie lud święty, gdy wyciągnął swoje ręce na krzyżu, aby śmierć pokonać i objawić moc zmartwychwstania. Dlatego z aniołami i z wszystkimi świętymi głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb, dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy. Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Alenem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym, Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem Lubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętymi Janem Pawłem, Faustyną, Maksymilianem, Szarbelem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Wszystkie intencje naszych serc zanieśmy przed tron miłosiernego Ojca w tej modlitwie, której nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe zbaw mnie. Krwi Chrystusowa Ratuj mnie, wodą z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męką Chrystusowa wzmocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach Twoich ukryj mnie. Nie daj mi z Tobą rozłączyć się. Od złego wroga obroń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ do siebie zbliżyć się, aby w świątyni Twej chwalił Cię na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Panie nasz Boże, przeniknij swoją mocą nasze dusze i ciała i spraw, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia, w którym uczestniczymy przez Komunię Świętą, przez Chrystusa, Pana naszego. Usiądźmy, wysłuchajmy ogłoszeń duszpasterskich.
Bracia i siostry, w imię Boże rozpoczęliśmy rekolekcje wielkopostne w tym roku. Bardzo Was proszę o modlitwę w intencji rekolekcjonisty i o jak najlepsze owoce tych rekolekcji. A jutro rekolekcje, nauka rekolekcyjna na mszy o godzinie dziewiątej rano, a potem rekolekcjonista spotyka się z dziećmi, które przychodzą na religię o dziesiątej i o jedenastej. Potem o czwartej jest msza święta z nauką rekolekcyjną, już niedzielna msza, no i również angielska msza o piątej trzydzieści. Tomorrow uh, English Mass at uh, five thirty. Father will preach in, in Polish because he doesn't uh, speak uh, uh, English, but uh, there will be a deacon who will translate the, his sermon uh, for English. Uh, Nasze rekolekcje trwają do środy i zawsze poniedziałek, wtorek, środ, środa. Nauki są rano o dziewiątej i wieczorem o siódmej. Prosimy sobie zaplanować ten czas. A zaraz po tej mszy świętej spotkanie z grupą modlitewną w salce pod plebanią. Powstajmy teraz, pomodlimy się do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele,
Wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromnić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Let's pray also for peace and unity in our country. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Może zakończmy właśnie tę dzisiejszą mszę świętą, polecając się Matce Boskiej i po błogosławieństwie apel jasnogórski i zasłonięcie obrazu. Nasz ojciec rekolekcja jeszcze nie, nie był świadkiem tego zasłonięcia, więc będzie miał okazję przeżyć, jak my tu czcimy Matkę Najświętszą.
Proszę od początku we wszystkim dogodzić. Macie dobrego proboszcza. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi, strzeże od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Dobranoc, Słowo Święta Jezusa mojego, któraś była z rana anioła do mózgu samego. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu kochany, dobranoc. Dobranoc, śliczna Maryja, Jezus, Józef i Maryja, dobranoc.